Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Rekariio i zapraszam Was dziś na omówienie czołgu prezentu, jaki WG nam dało wszystkim graczom. Jest to czołg średni, francuski, Fantome. Także bez przedłużania zapraszam do oglądania. A więc czołg Fantome, który otrzymaliśmy, jest to oczywiście czołg średni, francuski, który jest wyposażony w dwa w sumie systemy, czyli system magazynkowy oraz system pneumatyczny, tak jak mamy w szwedzkich czołgach czy w japońskich czołgach ciężkich, dzięki czemu no, powinniśmy móc dobrze strzelać z górek. Więc zobaczymy też, jak to będzie wyglądać. Na początku omówimy sobie jak zawsze parametry samego działa, czyli w sumie jednej z bardziej kluczowych rzeczy w czołgach, żeby jednak tym robić najwięcej. Także zaczynając, jest to magazynek, kaliber 110 mm, średni damage to jest 360, penetracja na pocisku zwykłym to jest 260 i 300 to jest bodajże, jeśli się nie mylę, to są chyba hity. Tak, to są hity. Tutaj mamy jeszcze oczywiście czas pełnego ładowania to jest 35 sekund bazowo. Między pociskami to jest 3,5 sekundy, czyli tak całkiem sporawo według mnie. No DPM 1900 nie jakiś duży. Celność 0,4. Czas celowania 3 sekundy, czyli no tutaj parametry są naprawdę słabe, jeśli o to chodzi. Długo, długo i skupia, i długo, i znaczy długo skupia i może mieć słabą celność, ale zobaczymy, jak to będzie w grze. Dalej, jeśli chodzi o pancerz tutaj, to mamy go na wieży 120, czyli jest dosyć taki papierowym czołgiem, tutaj nie wchodzi. Tu ciężko mi powiedzieć, czy coś może da się odbić. Raczej chyba nie, ale może się da, jednak to jarzmo może mieć takie warstwowe, bo jednak widać, że to jest tak jakby morze. Kadłub 120, więc też szału nie ma. Tutaj side scrapu raczej nie robi, jest to raczej czołg, jak każdy francuski czołg średni, czyli taki bardziej wsparcie. Niby mamy tutaj ekraniki, ale raczej bym nie sugerował się tym, że coś tu odbijemy. Może jakiś pocisk gdzieś zabłądzi w te wizjery, to faktycznie. Dalej, teraz przejdźmy sobie może do mobilności. Ja tutaj aktualnie już mam założone turbo, ale bez turbo to było 50 km na godzinę. Z tego co pamiętam i bodajże chyba cofania 15, jakoś tak. Nie, tam 19, przepraszam, 19, chyba 18 czy tam 19, coś takiego. Jakoś tak.
Coś takiego. Chyba 18 dokładnie było. Masa no to 48 ton. Żywotność 1700 punktów mamy, tak. Jedni sobie tu wsadzą na przykład właśnie więcej HP, ja sobie wstawiłem to. Jeśli chodzi o maskowanie, jak na taki pojazd, nie jest tak źle, choć tu mam jeszcze załogę, więc też nam dużo to załoga tutaj podbiła. Więc no coś tam szału nie ma, on jest duży ogólnie. I zasięg widzenia 418 metrów mamy. Z moją załogą oczywiście, bo bazowo jest to mniej. Co dalej? No tutaj jeszcze tak widzicie, z tą moją załogą wygląda to tak. Czyli mam 0,34 i 2,65, tam jeszcze moduły też dodałem, więc żeby sobie skrócić, bo widziałem, że to jest długi czas celowania, plus jeszcze ta słaba celność, więc starałem się jak najbardziej to zniwelować. No i tak mówię, ma system ładowania, czyli magazynek plus to zawieszenie i trzeba sobie nadmienić, że nie jest to czołg premium, czyli nie ma bonusu do zarabiania, ma tylko bonus do doświadczenia dla załogi, więc tutaj możecie sobie szkolić załogę na tym, na czołgi średnie swoje, na przykład, nie wiem, właśnie na jakieś tam Bachata, czy tam jakiegoś tego ASX-a, to tutaj możecie sobie to szkolić, pamiętając o tym, że nie będziecie zarabiać oczywiście, tak? Więc w sumie chyba tyle, jeśli chodzi o ten czołg, więcej tutaj nie mamy nic do dodania. Nie grałem jeszcze ani jednej bitwy, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Może być kiepsko, może być naprawdę kiepsko, zobaczymy tutaj. Nie mówię, że będzie dobrze, ale sprawdzimy go. Także co, ja klikam bitwę i widzimy się bezpośrednio w niej. No dobra, a więc mapa Erlenberg, losowanie na 8 poziomy. Zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Trochę fantomów, ale to już taka będzie, można powiedzieć, aktualnie rutyna, więc no raczej tutaj bym się spodziewał co bitwę ich. Jest tego dużo, ludzie testują, że dzisiaj cały dzień tak będzie wyglądał, że każdy będzie brał sobie tych fantomy i będzie sobie testował, jak to wygląda. Dobra, spróbujmy na ten zamek pojechać faktycznie. No i to jest bitwa bez heavyków. Też trzeba sobie przyznać, że teraz grają głównie medy. To jest dosyć zabawne, ale no właśnie dzięki tym fantomom tak się stało. Mam nadzieję, że jakoś ta bitwa nam wyjdzie. Że będzie to w miarę coś znośnego, a nie, że dwa strzały i do widzenia. Dobra. Widzę, że ktoś z nami jedzie. W sumie same fantomy jadą. I jeden tutaj KPZ. No dobra, zaczniemy oczywiście sobie do PCR-ów. I zobaczmy, co tu będzie na nas już czekać. Czekać coś, czy jeszcze nie czekać? Nie, jeszcze chyba nic nie czeka na nas.
Odbiliśmy się. Tutaj ten nasz trochę zasłania. Tak szczerze. Dostał. Dobra, działo nam uszkodzili. No coś tam strzeliliśmy, no. A mówię, no ten czołg ma samą celność, więc tutaj też trzeba brać zawsze poprawkę, że ciężko nieraz jest. Ja też przeładowuję tak samo jak ten gość. Zobaczymy, no zobaczymy. No wygląda fajnie, ogólnie z wyglądu wygląda całkiem fajnie ten czołg. Trzeba to przyznać, że jest taki dosyć nowoczesny z wyglądu. Dobra, ja bym podjechał w sumie chyba. Okej, tego zniszczyli. Ja bym się wziął za tego Centuriona, tylko nie wiem, czy coś tam jeszcze jest. Okej. Dostał. O. Przebiliśmy. Nie mam hitów, więc my hity sobie teraz załadujemy dla odmiany. Przeładowujemy dalej. No coś tam na razie mamy, no 1300, może szału nie ma, ale coś staramy się robić. Ja bym się wycofał już tam do tyłu. No widzę, że tam troszkę ich jest już, nadjeżdża. Przeładuję sobie. Nie ma go, dobra. Trudno, dwa takie pociski trochę ślamazarne. Fantom nas objeżdża. No tymi fantomami te bitwy są dosyć takie szybkie ostatnio. Tak mi się wydaje z tego co widzę, no bo raczej takie będą. Oho, Batchat podjeżdża. Ja jeszcze przeładowuję. Bo nie powiedziałem, ale mają na przykład 1100 te hity. Tak, a PSR-ki też szybkie dosyć, te pociski, więc coś tam kogoś zawsze ustrzelimy. Pięknie. To nam się udało akurat. Nie wiem, gdzie jest... A, okej, ten Charioter tam się cofnął. O kurczę, on tutaj jest. Okej.
Ktoś go strzeli, czy nikt? Dobra, ładnie. Jedziemy do przodu. Jeszcze jest tak trochę czołgów, jest i Kunce i tych Fantomów wiele jeszcze jest. Dwa Fantomy, Kunce Panzer. Więc jeszcze jest w co strzelać. Teoretycznie. Więc nieźle, nieźle. No oni wszyscy są tam po lewej stronie właśnie, tak tutaj. Spróbujmy coś jeszcze zrobić. Okej, Kunce Panzer nie żyje już. Nie trafiliśmy. No niestety, szybciej tamten przeładował. Dobra. No i tyle w sumie już zrobimy, bo raczej nie przodujemy już na tamtego. Ale 3,5. W miarę sensownie wydaje mi się. Jak na tą bitewkę. No wiadomo, czołg na pewno ma potencjał na robienie damage'u, bo jednak ma ten magazynek. Ale no z minusów ten magazynek jest dosyć niecelny. No i dobra. Piękna sprawa, mamy pierwszą bitewkę. Zobaczymy, jak w drugiej pójdzie w takim razie. Tutaj całkiem, całkiem rzetelnie wyszło to. Trzeba to przyznać, że nie najgorzej jak na 3,5. Nieźle, nieźle. Wiadomo, można by więcej robić, bo ma potencjał, tak jak mówię, na to. Ma dużo amunicji i ten magazynek. Tylko że mówię, no długo się ładuje. Między pociskami też mogło być krócej teoretycznie, ale no. Ten damage też nie jest jakiś taki wyborny. Dobra, tu jakieś nagrody, to tam kij. No, zrobiliśmy całkiem 3,5. Nieźle, nieźle. Dobra, to co? Lecimy w takim razie do następnej bitewki bezpośrednio. No dobra, a więc mapka lotnisko. Losowanie na siódme tiery nawet, więc całkiem, całkiem fajnie. Zaczniemy sobie w sumie od razu od hitów. Jednak wydaje mi się trochę tych heavyków coś możemy spotkać. Choć nie, w sumie siódemki. Dobra, damy sobie razie spokój z tym. Zaczniemy sobie może od tych APCR-ów jednak. Co my tu mamy? No, wydaje mi się, że w porządku będzie. Dobra, spróbujemy coś tu.
W takim razie co? Spróbujmy sobie podjechać gdzieś tutaj, w sumie może w te rejony na początek. Bo na środku na pewno z dużo fantomami. Tu też będą fantomy na pewno. Ale to na taką górkę, więc możemy z niej coś popróbować. Takiego tego o, wzniesienia. Jednak mamy to opuszczenie działa, więc może coś tu gramy sobie. Sejwiki pojechał tam. Z 3 już raszuje ogólnie. Dostał. O. Oj. My żeśmy nie przebili w ogóle? Ciekawe. No ale pech. No to taki słaby wyjazd, żeśmy nie przebili nikogo. Śmieszne w sumie. Myśmy siódmego poziomu nie przebili w bok. Ale mówię, ta celność jest. Już naprawdę jak nie skupicie, to ten czołg strzela wszędzie, ale nie tam, gdzie byście chcieli. Jestem Francuz. Jeszcze przeładowuję. To na razie mu nie pomogę. Chopper strzelił z dwóch dział. Nie, no jeszcze pocisków nie mam. Okej, ładnie. Jakby ten type chciał strzelić, ale on chyba nie chce. Jeszcze jeden pocisk mi został. Myślałem, że trafię. Dobra. Ja przeładowuję. Spróbujmy teraz tego Japońca zaatakować. Chopper tu podjeżdża. Dobra. O! Ładnie. O! To działo naprawdę jest kapryśne, żeby nie trafić takiego strzału prostego. Dobra, ja przeładowuję teraz. Tam w ogóle T49.
Tylko że ja dalej przeładowuję. Nie widzę go. Oczywiście spot jest, ale żebyśmy go widzieli, to już tak nie jest prosto. Dostał. Okej. To już coś. To już coś. No na razie no 2400. Szału może nie ma. Trzymam na bazę, ja tam cofnę się. Włączę sobie przeładowanie, cofnę się. No mówię, no ten Phantom to nie jest jakiś taki wow. W tym wszystkich nagród jest najlepszy, ale czy taki jest wow? Nie powiedziałbym, że jest jakiś to taki czołg super i w ogóle. Jest w porządku, po prostu. Na pewno można by lepsze mieć, tak? Te czołgi są na pewno lepsze. Mogłyby się trafiać. Ten aktualnie jest taki, mówię, no. On jest duży, oho. No niestety, no to już ciężko jest uciec. On się też słabo zbiera, ten czołg ogólnie. Chciałem to przyznać, że też to zbieranie jego jest takie... No ma dużo wad, tak? No główne zalety, no to właśnie w sumie ten magazynek i ten pneumatyczny system, który pomaga często. To też trzeba przyznać. A tak poza tym, no raczej jest to taki, powiedziałbym, czołg przeciętny dosyć. Nie jest to jakieś nie wiadomo co. Więc nie spodziewałbym się tutaj, że jakiś czołg, nie wiem, wybitny. Jako taka zabawka może być, ale też to nie jest jakaś zabawka, która będzie na pewno przyjemna bardzo, bo trzeba w niego dużo zainwestować. No bo mówię, ta celność, nawet sami widzieliście, skupione, strzelasz, trafia gdzie indziej w ogóle ten czołg, więc to też nie jest tak, że jestem bez załogi z czegoś, więc no tutaj akurat słabo, słabo to wygląda, jeśli chodzi o ten czołg. Chyba to i tak przegramy, wydaje mi się, raczej. No, bo oni sobie jednak mają więcej HP. Chociaż teoretycznie mamy więcej, bo gdzieś są jeszcze... Aha, bo to jest T32 jeszcze. Ale no tak poza tym... No nie wiem, zobaczymy, jak to nasi sobie poradzą. O, nie przebił. No, T32 jedzie na Tygrysa.
No tylko Tygrys też ma dużo penetracji, więc też będzie go na pewno tam przebijał. Choć nie, teraz go nie przebił. Czy przycelował. Chyba go porobi ten nasz T32. Ładnie. Co tam jeszcze zostało? Jeszcze Arta jest i Gonzalo, tak? Okej, okej. Zobaczymy, jak tam im pójdzie. No ale mówię, no. Ten Phantom, fajnie, że za darmo w sumie. Według mnie najlepszy z tych wszystkich dotychczas darmowych. Bo on, czy to Patton, moim zdaniem Patton to jest totalnie nie pomyłka jakaś. Mamy jeszcze tego Anglika. Giesora bodajże, jeśli się nie mylę. No ten Giesor też jakiś wybitny nie jest, w sumie to jest takie trochę podobne do Gonzalo właśnie, tylko że bije mniej. Macie tam te hesze takie, że możecie się pobawić tymi heszami i tak dalej. Ale też taki czołg bez pancerza. I tak naprawdę no taki szału nie ma, tak? Szału nie robi, jeśli o to chodzi. A ten Francuz, no chyba najlepszy, tak? Chyba najlepszy. Coś jednak tam możecie porobić tym magazynkiem, tak? No te 300, nieźle teoretycznie, no. Szału też nie ma, mówię, no nie? Ale no sam fakt, że no jest za darmo, więc tutaj już nam coś to sugeruje, że nie mogli nam dać czegoś przegiętego, żeby każdy mógł dostać przegięty czołg, tak? Tutaj bym się nie spodziewał tego, bo to by było wręcz dziwne, gdyby takie coś dali. Także no tutaj w sumie fajnie, fajnie, że wpadli na pomysł, że dadzą teraz taki czołg, który będzie troszkę lepszy niż poprzednie, troszeczkę jednak przyjemniejszy w rozgrywce. On mówi, no ma dużo wad, ma dużo wad. Jak się nim tak zagrało, ja też nim teraz grałem, to były moje pierwsze bitwy. Na pewno widzę, że duży problem to jest na pewno brak pancerza. Jest duży on jest duży, więc jak już dostaniecie spota, jesteście łatwym celem dla przeciwnika. Na pewno. Magazynek fajnie, że jest, chociaż te między pociskami trochę długo i sam magazynek też się długo ładuje. Plus celność jest słaba. Celność jest naprawdę słaba, więc no tutaj nie powiedziałbym, że no pomaga nam to, bo nie pomaga. Często po prostu nie będziecie trafiać. Nawet przy full skupionym celowniku można tym nie trafiać, według mnie. Nie jest to jakiś czołg, mówię, taki wow. Stabilizacja, ciężko mi powiedzieć, raczej też jest słaba. No taki, powiedziałbym, to jest taki czołg przeciętny, nie jest to nic takiego mocnego, tak? Przeciętny czołg do pogrania. Jeśli komuś się spodoba, może znajdzie swoich wielbicieli. Według mnie są lepsze. Na przykład właśnie Char Futur jest dużo lepszy od niego. To jest pewne. Ale tak to mówię, no jak za darmo nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Dobra, mi się wydaje, że nie będziemy tu czekać na to, aż oni to będą próbować ugrać, tylko po prostu sobie przejdziemy już bezpośrednio do końcówki tutaj, tak? Jakby sobie tutaj jeszcze pokażę wam wyposażenie, bo nie pokazałem i w sumie to będzie tyle, jeśli chodzi o ten czołg, bo tu więcej już nic nie powiemy. Dobra, także co, widzimy się już bezpośrednio w garażu. A więc bitewka skończyła. Niestety nie udało mi się wygrać. No, 370 zrobiliśmy. Nieźle. Wydaje mi się całkiem nieźle. Tutaj raport finansowy, tutaj niby coś tam dostaliśmy na plusie z kontem premium, ale to nie jest jakiś szał. Na to nie zwraca uwagi. Tutaj właśnie, jeszcze nie powiedziałem, tutaj wyposażenie. Ja gram sobie oczywiście z sprężarką, z tym zestawem poprawiającym celność drugiego poziomu. W przyszłości biję go na trzeci i tutaj jeszcze wentylacja, jeśli o to chodzi. No mówię, z tych trzech czołgów wydaje mi się, że ten Phantom jest chyba najlepszy. Taki najbardziej rozsądnym czołgiem jest ten Phantom. Najlepiej mi się nim chyba gra z tych trzech. Choć mówię, no też nie ma szału, bardzo papierowy jest. Nie ogólnie no do pogrania i tak jak te czołgi raczej emerytura, no chyba, że się komuś spodoba. Mi się tak powiedziałbym 5 na 10, nie jestem jakimś fanem takich czołgów, jeszcze takich do tego wielkiej konstrukcji. No fajnie, trzeba przyznać, że naprawdę wygląd jest fajny. Tak mówię, taki nowoczesny, ale sam czołg już tak nowocześnie w grze nie sprawuje się, jak powinien. No i dobra, także co, dzięki bardzo za oglądanko. Jak zawsze zachęcam do zostawienia jakiejś może subskrypcji albo łapki w górę, bo to na pewno zwiększy moje zasięgi. Więcej osób będzie tutaj oglądać mój kanał. No i zapraszam na inne moje materiały z World of Tanks. A na dziś to wszystko. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!